Dobra, to może mi powiesz, co my tutaj robimy.
Tutaj pracuje neurotyczny Norbert, brat wrażliwej Violetty.
Mhm. Czyli idziemy do niego?
Poczekamy.
Dobra. A długo będziemy czekać? Ma jeszcze sprawę do załatwienia.
No ja wiem. Idzie. Chowaj się. Chyba poszedł.
Super.
Idę go zaskoczyć. Idziesz ze mną?
Nie, naczelny zlecił mi jeszcze jakiś artykuł do napisania. Podobno w okolicy pojawił się ekshibicjonista.
To weź mój samochód. Spotkamy się później.
Dzięki. Na razie.
Ta, neurotyczny Norbert.
A ty kim jesteś?
Jestem detektywem.
Detektywem? I czego ode mnie chcesz?
Badam sprawę Marka.
Marka, nie mów mi o tej gnidzie. Ten człowiek zniszczył życie mojej ukochanej siostrze Wioli. Rozumiesz to? Zniszczył. Zniszczył jej życie.
Zniszczył. Co przez to rozumiesz?
Ona go kochała, kochała. Ona darzyła go takim uczuciem, jakim ty nie jesteś w stanie wyobrazić sobie, że człowiek może człowieka darzyć, rozumiesz?
I co z tym zrobiłeś?
Za czasów, gdy jeszcze pracowałem w instytucie, kiedy byłem poważanym naukowcem, badałem umiejętność oddziaływania mózgu na wyższe uczucia. Chciałem, aby Mark pokochał Wiolę tak samo, jak Wiola, pokocha, jak Wiola kochała Marka, rozumiesz? Jesteś w stanie sobie wyobrazić? Ale niestety Rada nadzorcza stwierdziła, że moje badania są zbyt radykalne. I zobacz, gdzie skończyłem. Zobacz, widzisz to? Bo jesteś w stanie wyobrazić sobie, gdzie ja, taki szanowny naukowiec, skończyłem w takim miejscu?
Wiola właśnie. Wiola poszła na dno i pogrążyła również mnie. Pogrążyliśmy się obaj w tej rozpaczy. Wszystko to było przez Marka. Wszystko przez tego cholernego Marka. Nie wybaczę mu nigdy tego.
Mam już wszystko.
Wszystko, nic nie wiesz, nic nie rozumiesz, nie jesteś w stanie tego zrozumieć w ogóle. Nie!
To czemu kazałeś mi tu przyjechać?
Czemu kazałem jej tu przyjechać?
Bo tutaj pracuje neurotyczny Norbert wrażliwy.
Bo tutaj pracuje neurotyczny Norbert, brat wrażliwej Violetty.
To idziemy do niego. Dobra, no i od nowa. Czemu kazałeś mi tu przyjechać?
Tutaj pracuje neurotyczny Norbert, brat wrażliwej Violetty.
Bra.
Violetty.
Czemu kazałeś mi tu przyjechać?
Tutaj pracuje neurotyczny Norbert. Po mamy tę gazetę.
Nie widać ich.
Nie macie się trzymać, żeby się za chwilę zasłonić to.
Aha.
No dalej, mam sześć minut na karcie.
To czemu kazałeś mi tu przyjechać?
Tutaj pracuje neurotyczny Norbert. Nie śmiej się, bo to brat wrażliwej Violetty.
To czemu kazałeś mi tu przyjechać?
No od początku.
Tutaj pracuje neurotyczny Norbert, brat wrażliwej Violetty.
To idziemy do niego?
Poczekaj tutaj, ja go zaskoczę.
Nie, mieliśmy się na niego przyczaić!
No, o tym mówiłem.
No od początku.
Do załatwienia.
Wiem.
Ty Wojtek masz powiedzieć idzie.
Hmm.
Mam jeszcze sprawę do załatwienia.
Idzie!
Jeszcze raz tą scenę. Samo idzie. Tak naturalnie się zasłońcie, nie kurwa, jakby się czapki robi do malowania.
Dalej jeszcze raz.
Idzie.
Gdzie?
Powiedz idzie, chowaj się.
Idzie. Chowaj się.
Zostaw, jeszcze nie przeczytałam.
Dawaj mi tą gazetę.
Dalej. Chowaj się za tą gazetą.
Kurwa, nie mogę tej gazety potem złożyć, jest tak pamięta.
Chowaj się za tą gazetą, tak wyczajasz się dobrze.
W pierwszej scenie Iga miała normalnie, a teraz ma do góry nogami, nie?
Dobre to było, dalej.
Dobra.
Długo tak jeszcze mamy siedzieć?
Dwie minuty mamy, przepraszam.
Cicho. Dobra, poszedł. Idę go zaskoczyć.
Oddaj, nie przeczytałam jeszcze.
Idę go zaskoczyć. Łysa typiaro. Idziesz ze mną?
No jeszcze raz.
A, teraz ja mam do góry nogami gazetę, bo ona wzięła moją.
No dalej!
Nie, mam, czuj się bezpiecznie.
Ja mam horoskop.
To było dobre, mogłeś wytrzymać.
Kurwa, ale urwa.
Jeszcze ode mnie chcesz?
Mam sprawę Marka. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Nie, nie, nie. A to jeszcze nie. Ta, neurotyczny Norbert.
A ty kim jesteś?
Detektyw. Ta, neurotyczny Norbert.
Czego ode mnie chcesz?
Badam sprawę Marka.
Jakiego Marka?
Co rozumiesz?
Ona go kochała.
To jestem kurwa szalony psychologi. Weź, to zobaczysz, jak to jest trudne. Jezu, ona go kochała. No dobra.
Ale musisz powiedzieć, zmarnowała, co przez to rozumiesz.
No.
Musisz to zmarnowała powiedzieć.
Panie. Laleczka. Jasna dupa, tak dobrze zamontowana była. Ona była schizująca najbardziej. I co dalej? Co chciałeś z tym zrobić?
Co ty?
Jeszcze raz, o co chciałeś z tym zrobić?
Co chciałeś z tym zrobić?
Ale z emocjami.
Co chciałeś z tym zrobić?
Właśnie, kurwa. Nie, dobra.
Dobra.
Ciszej, to zapomniałem. Bo już nie, dawno żeśmy do tego fragmentu nie doszli.
No.
W instytucie... Za czasów, za czasów, gdy pracowałem w instytucie, badałem osiem...
Wolniej, nie denerwuj się.
Za czasów, gdy pracowałem w instytucie, badałem ośrodek mózgu, który oddziaływał na uczucia wyższe.
Jest okej. Jest okej, jest okej, dalej.
Chciałem, chciałem, aby Mark pokochał moją siostrę tak samo jak ona go. Wiesz, ale moje badania okazały się zbyt radykalne. Rząd wyrzucił mnie i zobacz, zobacz, gdzie skończyłem.
Mark pogrążył.
Mark pogrążył mnie, Mark pogrążył moją siostrę, Mark pogrążył moją siostrę i pogrążył mnie. Zobacz, kurwa, jak to
Babkę. Dziadka.
I sąsiadów.
Aha, ja poszedłem na dno razem z nią.
Poczekaj, bo się popłakałem.
Dobra, już wiem.
Nie wiem, czy mi się teraz... O.
Mark pogrążył moją siostrę, a ja poszedłem na dno razem z nią. Kiedyś szanowałem profesor, teraz zobacz, jak wygląda.